Jako prawdziwy matematyczny mag musisz wiedzieć, czym są liczby całkowite. To właśnie one tworzą fundament naszej liczbowej rzeczywistości. Liczby całkowite to liczby naturalne i liczby przeciwne do nich, a także zero. Liczby naturalne to liczby, które są całkowite i dodatnie, na przykład jeden, dwa, trzy. Nie zawierają one części dziesiętnych ani części ułamkowych. Liczby przeciwne do nich to ich ujemne odpowiedniki. Ich zapis poprzedzamy znakiem minus. Na przykład liczby minus jeden, minus dwa i minus trzy są liczbami przeciwnymi do liczb jeden, dwa i trzy. Te liczby są ujemne, czyli mniejsze od zera. Zero tworzy granicę między liczbami ujemnymi a dodatnimi. To jak dwa różne królestwa oddzielone od siebie wielkim murem. Wszystkie liczby na osi liczbowej rosną w prawą stronę. W przypadku liczb dodatnich jest to dla nas oczywiste. Łatwo nam ocenić, która liczba dodatnia jest większa. Przyjrzyj się teraz liczbom ujemnym. One również rosną w prawą stronę. Im liczba ujemna jest bliżej zera, tym jest ona większa. Liczba minus jeden jest zatem większa od liczby minus pięć. Jak to możliwe? Jako przykład posłuży nam termometr. Kiedy temperatura jest wyższa, gdy wynosi minus pięć stopni Celsjusza, czy gdy wynosi minus dwadzieścia. Minus pięć stopni to więcej niż minus dwadzieścia stopni, ponieważ tej temperaturze jest dużo bliżej do magicznej granicy zera. Jest wtedy o wiele cieplej. Mając tę wiedzę, spróbuj wskazać, która z liczb jest większa. Gdy odliczanie się skończy, pokażę Ci prawidłową odpowiedź. A teraz sprawdź, czy umiesz, grając na matmag kropka p l.